Brak wyraźnego lidera w Mistrzostwach Polski oraz wkraczająca w decydującą fazę walka o Mistrzostwo Europy zwiastowały wielkie emocje i ściganie o tysięczne części sekundy. Po rocznej absencji limanowskiego wyścigu w cyklu lokalny samorząd zafundował nową nawierzchnię na znacznej części podjazdu, co oznaczało, że rekord trasy może zostać pobity. Jako lider E H C do Limanowej przyjechał Merli. Za nim w tabeli widnieli Fagioli oraz Petit. W polskim czempionacie sytuacja punktowa wyglądała następująco. Na czele był Waldemar Kluza przed Danielem Stawiarskim i Piotrem Parysem.
Trasa jest bardzo dobrze przygotowana, jeździ się tu naprawdę świetnie, nie mamy żadnych kłopotów technicznych, czas jest też bardzo dobry. To jest dobry prognostyk na dobre ściganie, jesteśmy wszyscy bardzo blisko siebie.
Jest, jest bardzo, bardzo przyjemnie i warto przyjechać, podziwiać kierowców z zagranicy. Mamy wielu kierowców europejskich, mistrzów Europy i też są kierowcy z Polski.
Myślicie, że to nowe auto, ale to jest to samo auto, tylko troszeczkę ładniej wyglądające. Pierwszy podjazd treningowy, super, świetne warunki, nowy asfalt, jeszcze dosyć śliski, nienagumowany, ale myślę, że będzie się to mocno poprawiało.
Sobota przywitała wszystkich w Limanowej słoneczną pogodą. Dla zawodników startujących w Mistrzostwach Europy był to dzień podjazdów treningowych. W G S M P po dopołudniowych treningach zaczęło się prawdziwe ściganie. Wysoką formę zasygnalizował Kluza. Rozpoczął od trzeciego czasu, pokonując Parysa o trzy dziesiąte sekundy. Drugi czas wykręcił Dubaj. Pokonał limanowską trasę w czasie cztery sekundy krótszym niż lider G S M P. Ratajczyk, uważany za jednego z faworytów, nie zawiódł publiczności i wykręcił najlepszy czas w pierwszym podjeździe. Drugi podjazd to świetna jazda Parysa. Poprawił czas Kluzy o około dwie sekundy i zepchnął kierowcę Fabii poza podium. Dwa szybkie i równe podjazdy w wykonaniu Dubaja nie wystarczyły do zwycięstwa. Ratajczyk był szybszy odpowiednio o około trzy i dwie sekundy od Dubaja i to on wygrał sobotnią rundę G S M P.
Za kierownicy wyglądało to fantastycznie. Auto jest piekielnie szybkie. E, tak naprawdę jest to pierwszy dzień taki totalnie Bezstresowy w tym samochodzie, to znaczy dojeżdżał do każdy podjazd. Bardzo się cieszę, że udało się nam dojść do takiego, do takiego poziomu.
Bardzo dobrze nawiązałem z tymi mocniejszymi samochodami walkę, było niedużo, niedużo brakło. Jestem zadowolony. Serwis A M S spisał się bardzo dobrze, samochód mam dobrze przygotowany. Jechaliśmy na oponach używanych, nowe mamy na jutro, więc pewnie coś jeszcze przyspieszymy.
Na początku, na początku dnia było ślisko, także mm, ciężko mi się było przestawić e, i, i dostosować jazdę do, do, do tej nawierzchni, ale z czasem było już coraz lepiej, tor coraz bardziej był nagumowany, także już można było w miarę, w miarę em, płynnie jechać. Z wyniku jestem bardzo zadowolony, z samochodu również. Wrażenia, kibice, ilość tutaj ludzi, ta cała impreza naprawdę mega.
W niedzielę Limanowa przeżyła prawdziwe oblężenie, jeszcze większe niż w sobotę tłumy kibiców, atmosfera pikniku, oczekiwanie na starty najmocniejszych bolidów i na opady deszczu. Na szczęście po niewielkiej mrzawce wypogodziło się i rywalizacja odbyła się na suchej nawierzchni. W czołówce G S M P znów przypomniał o sobie dwukrotny mistrz Polski Dubaj. Dwie minuty trzynaście i pięć dziesiątych sekundy z pierwszego podjazdu poprawił w drugim o około dwie sekundy, ale wystarczyło to do najniższego stopnia podium. Daniel Stawiarski rozpoczął niedzielę z wysokiego C, ale w drugim podjeździe musiał uznać wyższość rywala i zadowolić się punktami za drugie miejsce. Tym niepokonanym okazał się Michał Ratajczyk, który z chirurgiczną precyzją wygrał niedzielne zmagania i wywiózł z Limanowej komplet punktów do G S M P.
Drugi podjazd wyścigowy to już była bardzo mocna walka z Danielem Stawiarskim, bo e, po pierwszym e, miałem trzynaście setnych do odrobienia, więc obaj, obaj dawaliśmy z siebie maksa. Bardzo się cieszę, że, że udało mi się pobić rekord trasy i, i wygrać tą rundę. Bardzo wszystkim dziękuję.
Jesteśmy na drugim miejscu w G S M P. Po pierwszym przejeździe byliśmy na pierwszym, natomiast Michał pojechał szybciej drugi podjazd wyścigowy. Serdecznie mu gratuluję. Piękna walka między nami, bo byliśmy bardzo blisko. Po pierwszym przejeździe ja byłem mini, mini, malnie przed nim. Ostatecznie on zero osiem, zero siedem sekundy ze mną wygrał drugi podjazd wyścigowy. No, piękna walka, takiej walki więcej życzę innym zawodnikom.
Zaryzykowaliśmy, postawiliśmy na pełnego slicka, przeschło i, i to był strzał w dziesiątkę, więc jesteśmy na mecie w G S M P, trzecie miejsce w generalce, więc w grupie pierwsze. No więc bardzo dobry, ogólnie bardzo dobry, udany weekend, samochód świetnie przygotowany przez A M S, Marcin Stopka, no, no cóż więcej, świetne zawody, jak widać kibice dopisali, pogoda też była bardzo dobra, przez chwilkę tylko popadało, więc no mamy jedne z najlepszych zawodów w Europie, więc tylko przyjeżdżać i cieszyć się.
Bój o trzecie miejsce w E H C stoczyli Diego De Gasperi i Petr Trnka. Po pierwszym podjeździe Włoch był górą. W drugim podjeździe Czech przyspieszył i De Gasperi musiał zadowolić się czwartym miejscem. Choć motorsport jest dyscypliną szalenie nieprzewidywalną, walka o pierwsze miejsce nie przyniosła niespodzianek. Fagioli robił co mógł, jednak wystarczyło to do zajęcia drugiego miejsca. Bezkonkurencyjny Merli w pierwszym podjeździe wyścigowym zbliżył się na cztery dziesiąte sekundy do bariery minuty pięćdziesięciu sekund, by w drugim podjeździe pobić samego siebie i ustanowić fantastyczny rekord trasy. Minuta czterdzieści dziewięć i osiemset czterdzieści jeden tysięcznych. Zwycięstwo w Limanowej znacznie przybliżyło go do kolejnego tytułu mistrza Europy i przysporzyło wielu nowych fanów znad Wisły.
Meglio di così non poteva andare. Ci ha fatto un po' tremare la pioggia, però alla fine non, è stata pochissima, quindi bene così, perfetto.
Ma diciamo che sicuramente non è il tempo che ci aspettavamo, volevo essere più in lotta con Cristian, invece il distacco è stato ampio, quindi questo ci costringerà a fare delle verifiche sull'auto per capire dove abbiamo perso tempo. Sicuramente mancava del grip, la macchina non era ben guidabile e per questo ci abbiamo neanche ripetuto il tempo di due anni fa.
Czołówka kierowców europejskich w najszybszych bolidach, dziesiątki tysięcy kibiców, fantastyczne widoki, słynna małopolska gościnność, najlepsza i najbezpieczniejsza trasa. Taki właśnie jest wyścig Limanowa Przełęcz pod Ostrą. Edycja dwa tysiące dwudziesta pierwsza za nami, a z tego miejsca już dzisiaj zapraszamy wszystkich serdecznie do Limanowej na przyszłoroczną odsłonę limanowskiego ścigania. Do zobaczenia w Limanowej!